Witam Was czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jestem tutaj pod Grudziądzem, na takim kanale. Połowię tutaj trochę neodymem, a jak będzie bieda, to pojadę gdzieś dalej, nie wiem, nad jakieś jeziorko albo jakieś po okolicy się pokręcę. Ogólnie totalny spontan, nie mam żadnego planu. Spójrzmy, co ten dzień przyniesie. Muszę Wam powiedzieć, że ostatnio tutaj łowiłem jakieś osiem lat temu i wychodziły mi kawałki pociętych samochodów <laughs> z jakiejś dziupli. Teraz parę rzutów i zobaczcie, na razie kupa śmieci. Zobaczcie, drugi rzut w to samo miejsce, jaki piękny jeżyk. Od groma takiego szlamu. Po prostu świadczy o tym, że tutaj bardzo długo leży ten złom. Widzicie takie rzeczy? Taka natura. Całe dno jest tym usiane. Tu stoję u wylotu, widzicie, takiego tam ścieku czy czego innego. To chyba woda z pól, melioracja. A tymczasem sobie przytulam takiego pręcika dosyć pokaźnego. Ja już wam tego tak za bardzo nie pokazuję, ale praktycznie co rzut to taki jeżyk mięsny, zobaczcie. Masakra tutaj jakaś jest. Tak sobie rzucam, ale widzę, że mam tutaj gościa. Podjechał gość pick-upem. Zobaczymy, czego będzie chciał. Czasem rzucamy dalej. Gość sobie otworzył klapę, wyciągnął jakieś plastikowe wiadro. Będzie chyba wodę nabierał. Tak mi się wydaje. No chyba na ryby tu nie przyjechali, co? Jakieś opory czuję tam na dnie. Jest kolejny dzisiaj kawał pręta. Drugi dzisiaj pręcik. Powoli to idzie, ale do przodu. Dobra, sensu w tym nie widzę. Dwa pręty na tyle rzutów, chyba już trzydzieści rzutów wykonałem. A tu następny ciekawskie jajo podjechało. Ludzie się interesują, co tu się dzieje. Pan z Passirati wysiadł, popatrzył, pośmiał się i pojechał dalej. A ja się zawijam i będę dalej jechał gdzieś nad jeziorko za gadżetami wędkarskimi. Zakup dofinansowania środków programu operacyjnego Ministerstwa Środowiska. Takie rzeczy. Opa! Takie wyczytałem informacje na tym aucie, a my lecimy nad jeziorko. Jako iż ten dzień jest typowo spontaniczny, nieplanowany, wylądowałem na jeziorze Rudnickim w Grudziądzu. Tu spróbuję sobie porzucać za gadżetami wędkarskimi, a jak będzie bieda, to skoczę gdzieś dalej. Zobaczymy w trakcie filmu.
Powiem wam tylko tyle, że bardzo dawno nie miałem takiego złego dnia, jeżeli chodzi o fanty, ale jest pogoda przepiękna. czternastego grudzień, a jest po prostu na plusie. Są co prawda tylko trzy stopnie, ale odczuwalna jest o wiele, wiele wyższa, bo nie ma wiatru. Dziś morsowanie to wręcz bajka by było, aż za łatwo. A tu lipa, nie ma fantów. Błądziłem wokół komina, aż w końcu trafiłem na trynkę i porzucam trochę tutaj. Pierwszy rzut i już macie denko. Będą śmieci, będzie złom. Drugi trynkowy rzut i takie esy floresy wychodzą. Trynka daje, trynka radzi, trynka nigdy cię nie zdradzi. Zobaczcie, coś targam. Opa. No tak. Wytargali sobie kawał płaskownika. Ze trzy cztery kilo spokojnie. Gwoździk i jeden grosz. Niewielki kluczyk. Od razu widzę, że jestem w Grudziądzu. Zobaczcie, tam jedna puszka leży, tam druga, tutaj małpka. Masakra. A w wodzie kolejne śmieci. Zobaczcie. Ale piękna rzecz. Ale piękna rzecz. Zobaczcie, jaki piękny młoteczek będzie do odczyszczenia. Nawet jest jeszcze do niego rączka, tyle że już strasznie, zobaczcie, zjedzona, drewniana. Fajnie. Młotek pierwsza klasa, taki na oko dwukilowy. Mogę się mylić, ale jest i cieszy. Ogrody zajmują się tutaj zielenią w Grudziądzu. Spoglądał, co ja tu robię. Już chciał się zatrzymać, zagadać, ale zrezygnował. Nie wiedzieć czemu. Nieśmiały jakiś, być może. A my ciągamy kolejne kapsle. Ależ sobie wytargałem piękną elektrykę. Zobaczcie, jakaś taka skrzyneczka. Miejmy nadzieję, że w środku jakaś miedziuszka jest. Tak czy siak, tak, jakaś skrzynka elektryczna. No i wiedziałem, że na trynce nie można się nudzić. Co rzut, to praktycznie coś się ciągnie. O, tym razem jakiś taki płaskownik. To była jakaś część większego zawiasu pewnie. Jest trochę złomu. Pierwsza dziś zapalniczka. Nie jest to co prawda Zippo, jak mawia pan Janek z kanału Żyj z Pasji, ale jest. Była zapalniczka, a teraz jest to, co jest najgorsze dla cieków wodnych, czyli baterie. Czegoś my się dzisiaj dowiemy o sobie. Jesteś najlepszy i tej wersji będziemy się trzymać.
No i znów zwykła podłość. Kolejna bateria, druga dzisiaj wyjęta z trynki. No i mamy déjà vu. Drugi identyczny jak na początku. Tutaj zobaczcie, płaskownik z trynki. Kolejne trzy kilo na pokład. To patrzcie teraz na to. Obczajcie to. Co tam idzie. <laughs> Ja pierdzielę. Opa. Patrzcie i podziwiajcie. Pff. Patrzcie i podziwiajcie. Zamiast na śmietnik to sru do wody, nie? A tam jest pięćdziesiąt metrów dalej śmietnik. Ale po co? Jak można wrzucić do wody, prawda? Oj, ludzie, ludzie. Trochę wziął się i wygiął. Takie rzeczy. Rowerek zostawiam koło śmietnika. Niech jakiś złomiarz go sobie weźmie. Ja nie będę tego w samochodzie woził. Nic nie mówię, ale za to coś czuję. Czuję, że idzie ciężar. Idzie ciężar, idzie. I doszedł ciężar. Takie kawałki, zobaczcie. Pręt i taka tam konstrukcja. Wygląda jak rama od lustra. <laughs> No tak jak wam mówiłem, zobaczcie, to jest ramka od lustra albo innego obrazka. Taka nawet widzicie, pseudo zdobiona. Powtarzam, jak na czternastego grudnia jest mega ciepło, jest około czterech pięciu na plusie już, a ja tu wyciągam coś takiego. Nie wiem, co to jest. Wygląda jak jakiś niby telefonik, niby nie wiem co. Jakieś coś elektronicznego. Ale teraz czuję ciężar na pięć kilo minimum. Co to będzie? Uff. Zobaczmy. Znów zobaczcie, trzecia taka sama blacha. Widzicie, to taki płaskownik. Tyle, że był obrośnięty strasznie zielskiem i dlatego taki ciężki. Ile ja przeszedłem? trzydzieści metrów bieżących trynki. Zobaczcie, ciągle coś wychodzi. Teraz jakieś takie odłamki z żeliwa. Od starej żeliwnej rury. Złom wyciągam z wody. Właśnie coś idzie. Zaraz zobaczycie, co robię. To jest kawał pręta obrośnięty tymi liśćmi, nie? Co spadły z drzewa. Złom. Mam magnes neodymowy, rzucam do wody i wyciągam złom. Tam będziecie szli, to zobaczycie koło śmietnika oparty rowerek dziecięcy. Też go wyciągnąłem dzisiaj. <laughs> No, mas... Nie? I tak, tak blisko właśnie, przy śmietniku. To sobie podyskutowałem ze spacerowiczami. Wyjaśniłem, co robię. Pogęgałem trochę o tym rowerku, co go wyciągnąłem. Takie tam, wiecie, zwierzenia Dario. A tymczasem dalej lecimy i Trynka co chwilę coś tam nam oddaje. Tym razem taka ażurowa siateczka. Nie wiem od czego, jakieś sitko. Pole bramkowe. Gol! A nie, jednak słupek. Patrzcie, taki słupek sobie wytarmosiłem. Ze cztery pięć kilo będzie. Pamiętacie ten mostek na Trynce? Zobaczcie, w końcu go wyremontowali. To kiedyś buszowałem z Kazikiem w środku. Teraz jestem ze wściekłym Kazika zastępcą. Zobaczymy, czy coś nagubili przy remoncie. Coś tam zahaczyłem, słuchajcie, coś potężnego, ale na szczęście się odkleił, bo dziś nie mam woderów, a w pianki mi się nie chce włazić. Teraz na dniach będę kupował sobie takie, słuchajcie, wodery neoprenowe, także warto wejść w nich do środka, do trynki, ale na razie porzucam sobie z brzegu. Taki tam bajt do śrubokręta krzyżakowego wylazł. No i widzicie, więcej dzisiaj było jeżdżenia niż łowienia, ale trynka zrobiła robotę. Większość rzeczy wpadła tu na trynce, a więc uratowała dzisiejszy wypad. Trochę tego złomu, będzie dwadzieścia trzydzieści kilo. No i co? I to by było tyle na dzisiaj. Was zapraszam na kolejne odcinki, bo z pewnością będą. No i zapraszam dzisiaj na licytację obrotówek. Słuchajcie, jest ich około stu czterdziestu sztuk razem. czterdzieści chyba sześć sztuk jest w pełni uzbrojonych. Reszta, wiecie, to są takie tam bez tych haków, haczyków. Ale wszystko można sobie skompletować. Zobaczcie. Tak to mniej więcej wygląda. Cena wywoławcza proponuję sto czterdzieści złotych za te sto czterdzieści sztuk. A jak cena będzie osiągała jakiś sensowny poziom, to dorzucę tutaj takie części zamienne do tych obrotóweczek, te listki, nie listki, widzicie, te słupki, ja tam się nie znam, jak to się fachowo nazywa. No tak czy siak, zapraszam wędkarzy, licytujcie, mi to leży, niepotrzebne. Myślę, że złotówka za sztukę to nie jest jakaś tam wygórowana cena. A więc co, wpisujcie w komentarzu obrotówki równa się i wasza cena. Zaczynamy od stu czterdziestu złotych. Miłej zabawy.